Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w Overwatchu, którego nie było w zeszłym tygodniu przez to, że straciłem rangę. Przed chwilą dosłownie skończyłem grać matchmaking i jako że przywróciło mi rangę, to przywróciło mi też możliwość nadzorowania. Tak więc zobaczymy sobie dzisiaj, ilu cheaterów złapię. Ostatnio były trzy demka i trzech cheaterów, czy dwóch? Już nie pamiętam, bo to było tak dawno temu. Nie, było chyba ich dwóch. Tak więc dzisiaj zobaczymy, czy będzie trzech cheaterów, czy tylko dwóch. Zobaczymy, jaką mapkę nam... O, Mirage. Mirage nam dało tym razem. O, te tak zwane standardowe mapy. <laughs> Dobrze, moi drodzy, chyba, prawda, jesteśmy w stanie zobaczyć, o co tutaj chodzi w tym demku. Nasz pan podejrzany został oskarżony zupełnie bezpodstawnie. Spójrzcie na jego movement, na tą jego umiejętność posługiwania się bronią. No zobaczcie. Zobaczcie, takich flickshotów to naprawdę mało kto potrafi je robić. Ja jestem pewien, że on spędzał grube godziny na graniu w C S A, żeby potrafić, patrząc się w ziemię, wycelować przeciwnika i go zabić. I to w tak krótkim odstępie czasu. Ja nie wiem. On musiał opanować granie na D P I rzędu ośmiu tysięcy, żeby być w stanie robić takie rzeczy, naprawdę. No moi drodzy, nie ma to tamto. No dobrze, moi drodzy, ja myślę, że nie ma co oglądać dalej, bo tutaj już wiemy, że jest absolutnie wszystko w tym demku. Także ja to przewijam i zobaczymy się na następnym filmiku. No dobra, demko się już przewinęło. Wspomaganie celowania, pola widzenia. No i teraz tak, inne zewnętrzne, no niestety nie wiem, i umyślne przeszkadzanie. Jako że ostatnio dawałem oczywiste, przez to, że nie uznawał zasad rywalizacji, no bo cheatował. Tak sobie pomyślałem, że to chyba jednak nie jest dobra interpretacja ta moja, więc będę tutaj dawał niewystarczające dowody, jeżeli nie ma griefingu, bo to na ogół chodzi o griefing w tym, w umyślnym przeszkadzaniu. Ale dobra, bierzemy prześlij werdykt i zaraz będzie kolejne demko. No dobra, moi drodzy, mamy kolejne demko do pobrania, właśnie się pobiera, także e, prawda, możemy zaczekać chwilkę z nim. I ciekawe, czy dalej będzie cheater, czy go już nie będzie. Bo to jest pytanie. Jaka mapka, jaka mapka? Znowu Mirage. Znowu Mirage. Ciekawe, czy będzie to ten sam mecz co teraz, czy nie. W sensie, mamy pana podejrzanego z dwoma zabiciami po jednej rundzie. Także no co, zobaczymy, co tutaj będzie się działo.
Nie widać, żeby pan podejrzany miał aima, przynajmniej na razie, chyba że później się odpali. Hmm. Dobra, już włączam sobie demoluja. <laughs> Spójrzmy, moi drodzy, pan podejrzany biegnie na B, na dywany, gdzie było dwóch terrorystów. No i teraz na B dalej jest dwóch terrorystów. Uwaga, czy pan podejrzany zabije naszego klona, który tutaj, prawda, strzela z digle? Uuu, pan podejrzany skądś wyłapał tak, że nawet nie zrozumiałem skąd. No ale dobrze, nasz pan podejrzany nie zabił nikogo w drugiej rundzie. Teraz stoi na respie. Czy konfigurował haksy? Czy może jednak stał na respie? <laughs> Tutaj Bulldog już ma A W P w trzeciej rundzie. Nie jest to niewykonalne. No i nasz pan podejrzany... Jak to się stało, że pan podejrzany kogoś zabił headshotem? Co to było? W ogóle o co tam chodziło? Ale dobra, poczekajmy. Nasz pan podejrzany w ogóle nie patrzy na rampę. Ja wiem, że tam ma kolegę, który za niego będzie patrzył na rampę. On się może skupić na e, pałacu, ale to tak teoretycznie był schowany. Także punkt dla niego. Znaczy niestety przegrał, ale punkt dla niego w mojej ocenie. <laughs> Teraz nasz pan podejrzany idzie na środek, gdzie nie ma nikogo, po to, żeby iść w underpass. I może wyłapać jakiegoś terrorystę. A może nawet dwóch. Nie wiem. U, ten headshot. Te headshoty takie sadzi nasz pan podejrzany, że aż chyba sobie spowolnię do następnej akcji. No bo to tutaj już. Hmm. Tutaj to wyglądało w miarę normalnie. Nie mogę się przyczepić do niczego. No ale cóż, może tutaj z Bulldogiem coś ugra? Albo i nie, bo Bulldog się wycofuje. No i uwaga, Bulldog jest zasadzony. Pan podejrzany też. Ale szybszy był cyklon.
No, tutaj będzie pojedynek łososia z podejrzanym, no ale łosoś niestety przegrał, bo pan podejrzany był celowany. Tutaj, no wiecie, to są takie miejscówki, które zawsze się wie. Tylko mnie te headshoty martwią ciągłe. No bo te trzy miejscówki to są takie, że się wie, że tam będzie jakiś terrorysta, więc to nie ma co się przyczepić. Tylko pytanie, czy tutaj będzie headshot, czy tego headshota nie będzie. Huragan się wkurzył, bo nikogo nie mógł zabić. Bo ciągle nasz pan podejrzany zabijał. No i kto zabije lodowca? Czy huragan, czy nie huragan? Pan podejrzany już wie, gdzie jest lodowiec, natomiast huragan nie. No i przez to huragan ginie. Ale lodowiec zaraz też chyba umrze. Jak nie od ognia, to od pana podejrzanego. Powiem wam, że to ściągnięcie na głowę jest takie zastanawiające, no bo wiecie, no szybko ruszyć ręką raz czy dwa, okej, ale za każdym razem? Hmm. Teraz dwóch terrorystów na rampie. I pan podejrzany znowu zdobywa killa normalnego. Jak najbardziej. Tylko pytanie, jak on wiedział, że ze środka będzie wychodził lodowiec w tym momencie? Wątpię, że miał jakieś szanse, żeby się dowiedzieć, że przeciwnik będzie biegł środkiem, jeżeli nie miał żadnej informacji od swoich. Może ma W H? Po tej akcji tutaj myślę, że tak. No ale... I znowu headshot. sto procent strzałów w głowę przy dwunastu zabiciach. I najgorsze jest to, że... U, że zdaje mi się, że nasz pan podejrzany przynajmniej do tej pory z aima skorzystał no może raz, ale raczej nie. Z wallhacka to na pewno. Potem jak strzela przez ścianę, ale tutaj, jak, jeżeli chodzi o to, o to zabójstwo, które zrobił przed chwilą, to tak coraz bardziej śmierdzi aimem. I wychodzi na to, że nasz pan podejrzany ma oba rodzaje wspomagania, które jest niedozwolone oczywiście. Ja przepraszam was, że dzisiaj mówię w taki sposób jednostajny, ale niewyspany jestem. Wstałem niby cztery godziny temu, ale nie wiem po co i w jakim celu. <laughs> Można by powiedzieć, że obudzony, ale jakim kosztem, nie? Zresztą nasz pan podejrzany wiedział. Headshot piękny zresztą. Ale ten już raczej był zużytym aimem. O, tu coś nie trafił nasz pan podejrzany. Ale poprawił, poprawił i trafił.
I teraz pytanie, w którego ma celować aim? Bo on już nie wie. No moi drodzy, nasz pan podejrzany z Negevem był, ale wziął skauta. No przecież większe obrażenia, celniejszy przede wszystkim. No powiem wam, że teoretycznie ciężkie do oceny, ale praktycznie wspomaganie celowania było, widzenia również. Co do innych, yy, niestety nie wiem. No i czekamy kolejny raz na demko. Jest demko, moi drodzy, jest demko. Pobieramy i oceniamy. Dobra, ciekawa jaka mapka teraz. <laughs> Znowu Mirage. Czyżbyśmy mieli mieć hat-trick? Otóż nie wiem, ale zobaczymy. Nawet się nie domyślam. Wiemy, znaczy zobaczymy, nie wiemy jeszcze. I co my tu mamy, moi drodzy? Czy nasz pan podejrzany teraz konfigurował haksy? Otóż przy dziewiętnastu zabiciach i jedenastu zgonach raczej jest to mało prawdopodobne, zwłaszcza po czternastu rundach. Ale zobaczymy. Dobry skok. Całkiem dobry, muszę przyznać. Uuu, nasz pan podejrzany nie trafił nikogo za pierwszym razem. I dał się zabić. Ciekawe, czemu to tak przeskakuje, jak podejrzany ma zostać zaraz zabity. Bo wtedy niestety nie za dużo widać. Dobra, zobaczymy, co pan podejrzany będzie robił. A muszę trochę przewinąć, bo nie chce mi się stać i czekać. Znaczy, patrzeć i czekać. Hmm, tutaj bot. Niestety lodowiec, przełączając się na bota, nie wiedział, że co robi. Niestety dał się zabić po raz drugi w tej samej rundzie. No, pan podejrzany puścił pesteczkę, która nie trafiła, ale puścił.
No i co tutaj pan podejrzany zrobi? Zginął. No to tak ja się mogę z nim utożsamić. I co tu teraz mamy? O! A ja myślałem, że on celuje w brzuch. A strzelił w głowę. Nieźle. Naprawdę nieźle. No cóż, pan podejrzany czeka. Wie, że tam jest dwóch terrorystów i nie chce za bardzo wychylić, żeby się nie zabić albo nie zdradzić swojej pozycji. Tak do końca, do końca. O, zaraz zobaczymy. No, szybka reakcja. Bardzo szybka reakcja na... To był lodowiec? Chyba tak. Hmm. Zobaczymy, co tu na środku się stanie. To wygląda tak, jakby pan podejrzany nie umiał sobie zbindować cheatów i musiał non-stop minimalizować C S a i je włączać i wyłączać. No uwaga. Znowu lodowiec i nasz pan podejrzany. A nie, lodowiec poszedł plantować. Uwaga, uwaga, co tu się stanie? A, to był latawiec na bocie. Przeczytałem lodowiec. Hmm. I co wy myślicie o naszym panie podejrzanym? Bo ja już nie wiem nawet, co myśleć. Zdaje mi się, że... Właśnie, zdaje mi się, że nie używa cheatów, chociaż ta jedna akcja, co tak przeskoczył mu celownik tam na rampie, no. Znaczy, co wszedł headshot, może tak. No i cóż, moi drodzy. Pan podejrzany tutaj próbuje z latawcem, ale po raz kolejny mu nie wychodzi, pomimo posiadania moim zdaniem lepszej broni na taki dystans. No ale dobrze, teraz mamy dwóch terrorystów biegnących na B i tylko nasz pan podejrzany będący na tym B. No i co robią terroryści? Podchodzą tu trochę bardziej taktycznie. Nasz pan podejrzany ma jakiegoś skina, więc szansa, że chciałby go stracić, jest raczej mała.
No ale zobaczmy, bo jeszcze jeden terrorysta jest w dywanach. Tutaj drugi do niego dochodzi, żeby mu pomóc. I ciekawe, czy obydwoje będą atakować, czy jednak wyczekają sytuację, aż podejdzie reszta kolegów pod B. No i tutaj nasz pan podejrzany dostał w główkę. Nie za dużo zrobił. Także dobrze dla drużyny terrorystów. No ale teraz terroryści podchodzą na A. B jest czyste, jest tylko pan podejrzany, który już chyba rotuje na A. I może coś pomoże. No, moi drodzy, trzech terrorystów pod A, nie wie czy wchodzić czy nie. Trzech antyterrorystów było na A, teraz jest dwóch i jeden na midzie. Ale ten jeden to nasz pan podejrzany, który błyskawicznie wraca na A, kiedy zostaje już tylko sam na tym sajdzie. Chociaż teraz dochodzi do niego jego kolega Żaba. No i nasz pan, nasz pan podejrzany próbuje po raz kolejny z latawcem i po raz kolejny mu nie wychodzi. Przekichane ma to życie, naprawdę. No i cóż, demko się skończyło. A ja nie wiem. A skoro się waham, to znaczy, że niewystarczające dowody. Wiecie co, moi drodzy? Tak mnie naszło, że jak w zeszłym tygodniu nie było żadnego Overwatchyka, no to teraz będzie jeszcze jeden, jeszcze jedno dodatkowe demko, bo normalnie robię trzy, dzisiaj będą cztery. I tak sobie pomyślałem, że może jakbyśmy dobili do, prawda, dziesięciu łapek w górę. Wiem, że to brzmi trochę śmiesznie, ale i że to mała liczba, ale dla mnie to już dużo. Jakbyśmy dobili do dziesięciu łapek w górę, to zrobiłbym może Overwatcha z pięciu demek. Teraz tak, moi drodzy. Znowu jesteśmy na Mirage'u. Po raz setny już dzisiaj. Przewinę nam rozgrzewkę, bo tu nie o to chodzi. Na rozgrzewce to każdy może, prawda? Albo nie może. Um, także przewijam rozgrzewkę i zaczął się meczyk. Zobaczymy, co nasz pan podejrzany tutaj pokaże, bo mam nadzieję, że złapiemy trzeciego cheatera dzisiaj. No, tutaj pierwszy fragens. Normalnawy. Także co ja tutaj mogę mówić? Biedny kotwica jest ostrzeliwany z każdej strony, ale dalej się trzyma.
No, już się nie trzyma. Tylko nasz pan podejrzany tak jakby strzelił dwa razy w ścianę i nie wiem teraz, czy to jest przez to, że ma wallhacka i po prostu chciał jak najszybciej zabić kolejnego C T K, czy nie. No ale zobaczymy w kolejnych rundach, mam nadzieję. No dobra, teraz terroryści troszeczkę mają kasy za pierwszą rundę. W C T właściwie wszyscy sforsowali, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Już pan podejrzany zakrada się z boku. Uuu, uuu, tutaj aim wszedł za mocno, moi drodzy. <laughs> Tutaj aim wszedł na grubo. <laughs> Chyba że gość miał takie szczęście, ale w tym, po tym jednym fragu na rozgrzewce już tak coś czułem, że to może być cheater i po tym fragu coś czuję. Czuję, jestem tak na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć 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 procent pewny, że on jest cheaterem. No, Wróbel tutaj wybił trzech i został mu pan podejrzany. Wróbel próbuje jeszcze biec chyba na B. Tak, będzie próbował jeszcze tutaj odbić, odbić, rozbroić bombę, ale właśnie się cofa, bo uznał, że już nie ma czasu. I nagle nasz pan podejrzany też stąd ucieka. Hmm. Ciekawe. No dobra, ale to była druga runda dla terrorystów. Um, także zobaczymy, co będzie dalej. Nasz pan podejrzany ma pięć fragów i zero śmierci. I wszystkie fragi są strzałami w głowę. Także nieźle. Hmm. Tutaj bardzo dobre granaty od antyterrorystów, a nasz pan podejrzany celuje centralnie w przeciwników. Tutaj był raz taki... Uuu! Tutaj diament to chyba też cheatuje, albo przynajmniej wie, gdzie skanować, bo tak przez smoka headshota zasadzić. Hmm. No, powiem wam, że śmiesznie się to ogląda. <laughs> No bo co, już wkurzać się nawet nie ma sensu. Popsuł to, co mógł popsuć w tej grze. Czas zabrał. Jeszcze teraz mi zabiera czas, ale ja to chociaż robię w dobrych intencjach. Także wiecie. Ja jestem dobrej myśli, że ktoś w końcu tego haksa złapie. I tym kimś będę ja. Tylko że wiadomo, ja niestety nie mam takiej siły przebicia i to musi zostać jeszcze potwierdzone. No ale zobaczymy, no. Może się okaże, może się okaże, że wreszcie ktoś zacznie banować tych cheaterów. Chyba że już powiadomienia nie przychodzą, tylko po prostu punkty są dodawane, nawet o tym nie wiem po meczu, ale coś czuję, że mm, tak nie jest.
No nic, mamy teraz wszystkich antyterrorystów na A. Bomba biegnie sama na B. Także odwrócenie uwagi bardzo dobrze wyszło terrorystom. Tutaj nasz pan podejrzany niestety nie wygrał z awką, ale no ja się skłaniam ku temu, że jednakowoż nasz pan podejrzany ma aima. Nie widziałem u niego żadnego skina. Dalej ma procent strzałów w głowę sto. No i wziął autolamę, czyli broń, którą bierze każdy cheater. Tutaj już wie, gdzie jest piramida. Uuu. Zapomniałem powiedzieć, ma jeszcze W H <laughs> przez tego smoka w poprzedniej rundzie, znaczy przed poprzedniej, w sensie dwie rundy temu. Eee, I tutaj widzieliście, nasz pan podejrzany nawet nie za bardzo wiedział, znaczy aim jego nie wiedział za bardzo, w którego zawodnika ma strzelać chwilę wcześniej, znaczy gracza, no nie zawodnika. Ojku. Myślę, moi drodzy, że sytuacja jest jasna, aczkolwiek jeszcze doobejrzyjmy demko do końca, żeby mi nikt tutaj nie zarzucił, że nasz pan podejrzany nie jest cheaterem, ale jak patrzę tak na róże i na jeszcze kilku e, graczy z drużyny Terro, no to myślę, że tych cheaterów było przynajmniej trzech. Hmm. Także no, pff, szkoda, że nie mogę teraz zreportować innych cheaterów. To by była w sumie przydatna funkcja. Hmm, to taki kill. Nie niemożliwy. W sensie, żeby wejść w taki timing. A co tu teraz nasz pan podejrzany próbuje robić? Udaje, że nie wie, gdzie są przeciwnicy? No teraz został sam na trzech, gdzie w C T jest jeden cheater. Boże, co za masakra. <laughs> Jeszcze granatem dostał na odchodne. No dobra. Tutaj oczywiste. Tutaj niewystarczające dowody. I cóż, moi drodzy. Ja tak sobie myślę, że jeżeli będzie dziesięć łapek, to zrobię demko więcej. I za każde dziesięć łapek będę robił jakby um, więcej niż trzy, um, więcej niż trzy demka w odcinku. No i tak jak już mówiłem wiele razy, jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, może nawet subskrypcję. I cóż, ja wam bardzo dziękuję za grę, znaczy za oglądanie mnie. I można powiedzieć, że w ostatnim odcinku złapaliśmy, znaczy było mm, czterech cheaterów, czterech albo pięciu. Niestety ja tylko jednego złapałem, bo nie mogę innych reportować, ale to i tak dobrze. To jest dwadzieścia pięć procent skuteczności, to znaczy, że nie jestem bezużyteczny. <laughs> Dobra, dzięki wielkie i do następnego razu. Cześć!